Witam Was dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jestem nad jeziorkiem Czystym w okolicach Stolna, a więc zabieram Was, jak się domyślacie już, na gadżety wędkarskie. Odpalamy złomeusza, włazimy do wody i działamy. No i dobra, zaczynamy dzisiaj naszą przygodę. Idziemy ze złomeuszem szukać gadżetów wędkarskich, ale Wam powiem, że woda bardzo mocno się podniosła. I tu, gdzie teraz mam do pasa, to miałem do kolan. Tak więc nie wiem, czy to będzie miało większy sens. Obawiam się, że nie. Także pozostanie mi nic innego, tylko odpalić W K Z i porzucać z brzegu. Naprawdę. Nie spodziewałem się tak wysokiego stanu wody. No ale co zrobić? Co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz. Ogarniajcie te akcje. Złapał się słoiczek zamknięty i jakieś takie tam dziabągi, resztka sprężyny zanętowej. Nieźle, nieźle. Zanim odpalę W K Z, to połażę jednak w wodzie, bo przyjemnie mi się tutaj siedzi. Tylko mniej przyjemnie mi się łowi. Zobaczcie, takie śmieciuchy się zaczynają. Idę w stronę trzcin, a tu słychać jakąś ptaszynę. Hej ptaszyno, gdzieś ty jest? Pokaż no się. Słyszę, ale nie widzę. Dobra, nie będziemy przeszkadzać ptakowi. Niech tam sobie wypoczywa. A my niuchamy gadżety wędkarskie. Na razie jest kiepsko. Ale słonko wychodzi, więc jest nadzieja, że przynajmniej pogoda nam będzie sprzyjała. Dno porozarastało mułem, wam powiem. Chodzi się dziwnie, jak po jakimś gąbce.
Zapach też jest niezbyt przyjemny, powiem wam szczerze. Dobrze, że tego nie czujecie. No ale cóż. No szkoda, że ta woda tak wysoko się podniosła, bo wam powiem, że kiepsko się szuka. No nic, wystarczy tego dobrego. Lecę po W K Z. No i dobra. Tak jak mówiłem, odpalamy naszego wściekłego Kazika zastępcę. Maleńki haczyk i jakieś takie farfocle. Drugi rzut. Jako że jestem ubrany w piankę mokrą, to stoję sobie w wodzie po uda. I może się uda, a może się nie uda. Powiem wam dzisiaj, że niezła akcja. Byłem w sklepie, wysiadam z auta i na parkingu tuż przy aucie patrzę, taki wielgaśny srebrny kolczyk leży. Także zaczyna się gubienie, wiecie, kolczyków przy ściąganiu czy tam zakładaniu tych maseczek śmiesznych. Trzeci rzut na pusto. Czwarty rzut. Spójrzmy, czy cokolwiek przyniesie. No ostrzę sobie zęby na jakieś fajne blachy dzisiaj, nie? A tu na razie nawet koszyczka nie ma. O, patrzcie. <laughs> Zamówienie dla pana Dario. Spójrzcie, jaka piękna obrotóweczka. Kompletna. Nie no, mistrzostwo świata. Coś pięknego. Widzicie, im więcej marudzę, tym lepiej idzie. Ale jest przyjemnie, wam powiem, naprawdę. Mega. Jak jechałem, to w ogóle padał deszcz. Powiem wam szczerze, że biłem się z myślami, czy w ogóle wyjść z domu dzisiaj, czy jechać, czy nagrywać. Bo wiecie, no, co to za przyjemność w deszczu stać w wodzie i łowić. Ale pomyślałem, że nie mogę zawieść moich widzów. O, jak wiecie, mam wspaniałych widzów, więc robię to poniekąd też dla was. Wiadomo, że dla siebie też, ale to ma być frajda i dla was, i dla mnie. Na siłę nie będę, wiecie, nic robił. A tymczasem pogoda jest na tyle fajna, że jest mega przyjemnie. Stojąc w tej piance mam wrażenie, że w ogóle nie stoję w wodzie.
To była jakaś biesiada, jak widzę. Ciężko było zabrać flamingi do domu. Tym bardziej są puste. Chyba ważyły nieco więcej, jak były pełne, co panowie? Chmury po niebie galopują, wiatrzycho dmucha niemiłosiernie. A tu kolejna puszka przygalopowała do mnie. I jeden z kolejnych rzutów zaowocował haczykiem i takim tam zdeptanym koszyczkiem zanętowym, który oczywiście można odzyskać, wyprostować i będzie służył dalej. Ktoś mnie tutaj wkręca, zobaczcie, taki wkręt. Patrzcie, jaki fajny haczyk dużego kalibru i gwoździk. Zwłoki kolejnego haczyka i jeszcze jeden gwóźdź, czy tam pręcik. No i przyjechał kolejny wędkarz. Jeden już był, teraz jest ich już dwóch. Wiecie, pogoda sprzyja, więc chłopaki się zjeżdżają. A ja sobie rzucam w trzciny. Wędkarz siedzi w aucie, obserwuje mnie, nie chce wysiąść. Zastanawia się, czy warto i co on tu robi. A tu same jakieś haczyki i duperelki.
Facet zamiast wysiąść ciągle siedzi w aucie i się gapi. Uwielbiam takie sytuacje. Gość się czaił, czaił, aż w końcu podjął decyzję. Cóż to? Patrzcie. Elemencik od sygnalizatora brań. Jeden z dzwoneczków się oderwał. A ten siedzi w tym aucie i się gapi. Ja pierdzielę. Ależ to dno jest strasznie zamulone. Haczyk, jakaś taka pineska i sprężynka zanętowa, a wędkarz ciągle siedzi i chyba dzwoni na milicję.
To będziesz też rzucał?
Jo, a co?
No. Chłopie, to żem się zanęcił wczoraj wieczorem. W tym miejscu.
A, no rozumiem. No i co w związku?
No i co? I teraz ja mam tu rybę.
A czemu pan tak przeklina do mnie?
No nie przeklinam, tylko tak kurwa, no, no bo kur kurwuje, no.
No pan mówi kurwa, no pan mówi kurwa. Aha, rozumiem. A czemu pan tak blisko do mnie podchodzi?
A, a, może ja, może mam rację.
No, tak trochę, wie pan.
No ale panie, pan zrozum pan mnie.
Dziwnie to wygląda.
Ja już przyszły, zanęciłem się.
No ja rozumiem, no ale czy ja panu robię to specjalnie?
Przytrzepał mi pan stanowisko, teraz chcę iść tam z siedzeniem, ciężko mi chodzić tam dalej.
No ja rozumiem, ja rozumiem.
Przytrzepie pan mi drugie stanowisko, jo?
<laughs> To nie, to nie jest moje, to nie jest...
Niech pan powie.
A co pan myśli, że ja to robię panu na złość, że specjalnie przyjechałem, żeby czekałem, aż pan przyjdzie i panu zrobić na złość?
Nie, no ale to... Panie, czterysta złotych za kartę płacę, kurwa.
No ja rozumiem, ja rozumiem pana.
Zanęciłem to, jeden dzień mam w dupie, po południu ma padać i... Jak pójdzie pan tam trzepać,
Spoko, dobra, to, dobra, to pan sobie tam idzie, ja tu będę dalej to rzucał, jak już tak tego.
no to jak pan to, pan to...
Dogadać się zawsze można, nie?
Jo, no to...
<laughs> Spoko, nie ma problemu.
Chłopie,
No rozumiem, wszystko jasne, nie?
teraz zaniosę krzesło sto metrów, bo muszę trzy razy przejść, bo też na nogi nie...
No ja rozumiem, no mówię, nic, nic nie robię po złości, nie?
Nie, no nie, no dobra, jak pan chce, to...
Spoko, tu będę sobie już walił do końca. Ja ogólnie nie jestem konfliktowym człowiekiem, naprawdę. Tyle, że nie cierpię chamstwa i drobnomieszczaństwa. No pan widać taki jest z natury, więc mu to wybaczam. Po prostu nie potrafię inaczej rozmawiać z bliźnimi. No ale dobra. Użył jakichś tam argumentów. Zanęcił. No szkoda mi dziadka. Ale kto wiedział, że w tym miejscu właśnie pan zanęcił. No trudno, miałem iść dalej, ale nie będę robił nikomu na złość, bo nie po to jestem na tej planecie, żeby komuś zaszkodzić. Prędzej komuś pomogę niż zaszkodzę, taki jestem. Ale dobra, pan sobie poszedł dalej łowić, ja sobie będę rzucał w tym miejscu, chociaż większego sensu w tym nie widzę, bo tu już nic nie wychodzi, ale musi mi to wystarczyć, jak wiecie. Trzeba z ludźmi żyć w zgodzie. Możecie mi wierzyć albo nie, jechałem już do domu, mówię, a pozbieram trochę tych zrywek, bo widziałem tutaj na chodniku. Zobaczcie. Wbity w glebę krzyżyk. Ale jazda.
Co prawda aluminiowy, ale jest. No takiej znajdy się nie spodziewałem. Spójrzcie, jak fajnie został odbity ślad po nim. Niesamowita znajda. No tego to się naprawdę nie spodziewałem. A wy? A miałem pozbierać zrywki od piwa. Chodziło właśnie o takie fanty, żeby pozbierać trochę do kolekcji. A więc nie tylko plaża daje nam zrywki. Przy ognisku również można trafić tego typu asortyment. No i cóż, jak można podsumować dzisiejszy dzień? Ciężkie relacje ludzko-ludzkie spowodowały, że musiałem się zawinąć. Wiecie, rozumiecie. Ale cóż, będzie lepiej, pogoda sprzyja, więc będzie więcej takich wyjść. Tak więc zapraszam Was na kolejne odcinki. Cześć!